Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Dzień Pięćdziesiątnicy. 50 dni temu świętowaliśmy razem we wspólnocie Kościoła uroczystość Zmartwychwstania Jezusa. Po 50 dniach wielka kościelna uroczystość, Niedziela Zesłania Ducha Świętego. To wielka uroczystość, w której słyszymy w Ewangelii słowa Jezusa, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. A więc Niedziela Zesłania Ducha Świętego jest przypomnieniem o wolności. Jesteśmy wolni od grzechów. Możemy być wolni od tego, co złe, co niedobre w naszym życiu, jeśli zaufamy, jeśli uwierzymy Duchowi Świętemu, jeśli uwierzymy Jezusowi. W tą wielką uroczystość chcemy świętować. Chcemy świętować umocnienie naszej wiary. I pamiętamy, większość z nas przyjęła sakrament bierzmowania, sakrament dojrzałości chrześcijańskiej, bardzo mocno związany z Duchem Świętym. To swoistego rodzaju zesłanie Ducha Świętego, które dokonało się przed laty. Przypomnijmy sobie, jakie imię wtedy wybraliśmy na bierzmowaniu, co takiego działo się w naszych sercach i dziś, w dzisiejszą niedzielę, znów przeżyjmy to zesłanie Ducha Świętego. Przyjście Ducha Świętego, który umacnia naszą wiarę, który daje nam dary, między innymi dar męstwa, do mężnego wyznawania wiary, abyśmy wychodząc z Kościoła mogli świadczyć, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że Duch Święty przemienia, że Duch Święty kieruje naszym życiem. I tego życzę sobie i wam wszystkim, abyśmy umocnieni Duchem Świętym mogli być Jego świadkami od Jerozolimy aż na krańce świata, wszędzie tam, gdzie On nas pośle.